Choroby układu sercowo-naczyniowego to pandemia dwudziestego pierwszego wieku. By zmienić tę sytuację, nie wystarczy postęp w medycynie. Konieczna jest również edukacja w dziedzinie profilaktyki tych schorzeń, a także dostęp do wczesnej diagnostyki i interdyscyplinarna współpraca lekarzy. Dane Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego mówią, że na nadciśnienie tętnicze choruje ponad dziesięć milionów ludzi w Polsce. Tylko z powodu zawału serca co roku umiera około piętnastu tysięcy, a milion Polaków boryka się z niewydolnością serca. Zdaniem kardiologów w ciągu dekady ta liczba zwiększy się o połowę. Istotnym aspektem postępowania z osobami z chorobami sercowo-naczyniowymi jest odpowiednia ich diagnostyka i leczenie. Jednakże należy podkreślić, że kluczowym elementem jest zapobieganie występowaniu chorób sercowo-naczyniowych. Prewencja występowania chorób sercowo-naczyniowych polega przede wszystkim na eliminacji czynników prowadzących do ich rozwoju. Czynniki, które mają wpływ na zdrowie, są liczne i współdziałające. Marc Lalonde pogrupował je w cztery zespoły czynników mających wpływ na stan zdrowia ludności, zwane polami Lalonda. Czynniki z obszaru zachowań i stylu życia, mające pięćdziesiąt trzy procent wpływu na zdrowie człowieka. Do zakresu tego pola należą takie elementy jak aktywność fizyczna, sposób odżywiania się, nawodnienie organizmu, umiejętności radzenia sobie ze stresem, sen, stosowanie używek, zachowania seksualne oraz zdrowe nawyki związane z profilaktyką zdrowia. Czynniki z obszaru środowiska życia, mające dwadzieścia jeden procent wpływu na zdrowie człowieka. Do zakresu tego pola należą takie elementy jak czyste, zdrowe i bezpieczne środowisko fizyczne. Czynniki z obszaru biologii i genetyki mające szesnaście procent wpływu na zdrowie człowieka. Do zakresu tego pola należą czynniki mogące powodować dziedziczne predyspozycje do wystąpienia określonych chorób czy problemów zdrowotnych. Czynniki z obszaru organizacji systemu ochrony zdrowia mające dziesięć procent wpływu na zdrowie człowieka. Do zakresu tego pola należą takie elementy jak struktura, organizacja, jakość, funkcjonowanie i dostępność do świadczeń medycznych. W przypadku niemodyfikowalnych czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych nie mamy na nie wpływu. Należy jednak podkreślić, że ich obecność wiąże się z wyższym ryzykiem rozwoju tych chorób, dlatego osoby, u których występują te czynniki, powinny być tego świadome.
W takiej sytuacji szczególną uwagę należy zwrócić na redukcję modyfikowalnych czynników ryzyka. Do niemodyfikowalnych czynników ryzyka zaliczamy płeć męska, wiek, mężczyźni powyżej pięćdziesięciu pięciu lat, kobiety powyżej sześćdziesięciu lat, przedwczesna menopauza, przedwczesne występowanie chorób układu sercowo-naczyniowego w wywiadzie rodzinnym, mężczyźni poniżej pięćdziesięciu pięciu lat, kobiety poniżej sześćdziesięciu lat. Występowanie w najbliższej rodzinie u rodziców, rodzeństwa lub dzieci chorób sercowo-naczyniowych, takich jak choroba niedokrwienna serca, zawał serca, niewydolność serca czy udar mózgu, w młodym wieku, a także nadciśnienia tętniczego rozpoznanego w młodym wieku u rodziców lub w wywiadzie rodzinnym, również zwiększa ryzyko rozwoju tych schorzeń. Modyfikowalnych czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych jest więcej, ale kluczowe jest to, że możemy na nie wpływać. Modyfikowalne czynniki ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Palenie tytoniu, zarówno aktywne, bierne, jak i w przeszłości. Zaburzenia gospodarki lipidowej obejmują podwyższone stężenie cholesterolu L D L, obniżone stężenie cholesterolu H D L oraz podwyższone stężenie triglicerydów. Ze zwiększonym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych wiąże się całkowite stężenie cholesterolu powyżej pięciu milimol na litr, stężenie cholesterolu L D L powyżej trzech milimol na litr, stężenie triglicerydów powyżej jeden i siedem milimol na litr, obniżone stężenie cholesterolu H D L poniżej jednego milimol na litr u mężczyzn i poniżej jeden i dwa milimol na litr u kobiet. Stan przedcukrzycowy i cukrzyca obejmują podwyższone stężenie glukozy w osoczu na czczo powyżej pięć i sześć milimol na litr. W takim przypadku najczęściej zaleca się wykonanie doustnego testu tolerancji glukozy. Jeżeli stężenie glukozy na czczo wynosi więcej niż pięć i sześć milimol na litr, a po stu dwudziestu minutach wynik wynosi poniżej siedem i osiem milimol na litr, diagnozuje się nieprawidłową glikemię na czczo. Stężenie glukozy w przedziale między siedem i osiem a jedenaście milimol na litr po stu dwudziestu minutach wskazuje na nieprawidłową tolerancję glukozy, a wynik powyżej jedenastu i jeden milimol na litr sugeruje cukrzycę. Cukrzycę można rozpoznać, gdy stężenie glukozy we krwi żylnej wynosi powyżej jedenaście i jeden milimol na litr i towarzyszą temu objawy cukrzycy, niezależnie od posiłków. Stężenie glukozy na czczo w dwóch pomiarach wynosi powyżej siedmiu milimol na litr. Stężenie glukozy w sto dwudziestej minucie O G T T wynosi powyżej jedenaście i jeden milimol na litr. Poziom hemoglobiny glikozylowanej wynosi powyżej sześciu i pół procenta. Nadwaga i otyłość, szczególnie otyłość brzuszna, definiowana jako obwód talii powyżej stu dwóch centymetrów u mężczyzn i osiemdziesięciu ośmiu centymetrów u kobiet. Siedzący tryb życia, brak aktywności fizycznej. Czynniki psychospołeczne i socjoekonomiczne. Niski status socjoekonomiczny, brak wsparcia społecznego, stres w pracy i życiu rodzinnym, wrogość, depresja oraz lęk przyspieszają rozwój chorób sercowo-naczyniowych. Podwyższona spoczynkowa czynność serca powyżej osiemdziesięciu na minutę, zwiększona częstość akcji serca jest czynnikiem ryzyka. Zaleca się obniżenie tego parametru poniżej osiemdziesięciu na minutę, szczególnie u osób z już zdiagnozowanymi chorobami sercowo-naczyniowymi. W leczeniu i profilaktyce chorób układu krążenia kluczowe znaczenie ma zmiana stylu życia, nawyków żywieniowych i redukcja masy ciała. Leczenie chorób układu krążenia to najczęściej leczenie skutków, tymczasem bardzo ważna jest profilaktyka, która jest jedynym sposobem na ograniczenie liczby zachorowań. Nie da się bowiem ukryć, że w większości przypadków sami pracujemy na swój pogarszający się stan zdrowia. Najważniejszym elementem profilaktyki jest rzetelna wiedza na temat czynników ryzyka, odpowiedniego stylu życia, konieczności regularnej kontroli stanu zdrowia u lekarza rodzinnego i w miarę konieczności u kardiologa, wykonywanie badań kontrolnych. Nie można mówić o profilaktyce chorób układu krążenia bez zmiany nawyków. Tu sama wiedza nie wystarczy, konieczne jest też działanie. Niezbędna jest modyfikacja diety. Powinna się ona przede wszystkim opierać na warzywach i owocach, zgodnie z obowiązującym obecnie talerzem zdrowego żywienia opublikowanym przez Instytut Żywności i Żywienia, to warzywa powinny stanowić podstawę zdrowej diety. Nasze posiłki powinny także zawierać produkty zbożowe z pełnego przemiału, nasiona warzyw strączkowych, morskie ryby, chudy nabiał, oleje roślinne tłoczone na zimno i oczywiście odpowiednie ilości wody. To woda powinna być głównym, codziennym napojem. Warto natomiast ograniczyć spożycie słodyczy, tłustego mięsa i wędlin.
pieczywa z białej mąki, słodzonych napojów, a nawet soków owocowych. Te ostatnie zawierają spore ilości cukru. Bardzo ważnym elementem profilaktyki chorób układu krążenia jest wysiłek fizyczny. Regularny ruch korzystnie wpływa na pracę serca i usprawnia przepływ krwi w naczyniach wieńcowych. Pozwala też utrzymać właściwe wartości ciśnienia tętniczego, ułatwia zachowanie szczupłej sylwetki, zapobiega odkładaniu się nadmiernych ilości cholesterolu L D L, którego utlenione frakcje są odpowiedzialne za odkładanie się blaszek miażdżycowych na ścianach naczyń. Jako minimum lekarze zalecają trzy razy w tygodniu po trzydzieści minut dość intensywnego wysiłku fizycznego. Może to być energiczny spacer, jogging, aerobik, jazda na rowerze lub rolkach, pływanie. Warto zwrócić uwagę na intensywność ćwiczeń. Powinniśmy wykonywać je z nasileniem, które sprawi, że nasze tętno wzrośnie do stu trzydziestu uderzeń na minutę. Sercu nie służą także używki, przede wszystkim nikotyna. Palenie tytoniu już w ilości przekraczającej jednego papierosa dziennie wymienia się jako jeden z istotnych czynników ryzyka rozwoju chorób sercowo-naczyniowych. Nikotyna podnosi ciśnienie, przyspiesza rytm serca, prowadzi do szybszego rozwoju zmian miażdżycowych w naczyniach. Organizm palacza, przede wszystkim jego mózg, jest wyraźnie niedotleniony. Dzieje się tak zarówno z powodu zwężonych przez odkładające się płytki miażdżycowe naczyń krwionośnych, jak i karboksyhemoglobiny. To związek powstający we krwi pod wpływem tlenku węgla, będącego produktem ubocznym spalania tytoniu. W przeciwieństwie do hemoglobiny, związek ten nie transportuje tlenu ani składników odżywczych. Jeśli chodzi o alkohol, to choć umiarkowane jego dawki spożywane przez zdrową osobę mogą mieć nawet korzystny wpływ na stan naczyń krwionośnych, lekarze nie zalecają jego spożywania przez osoby, u których zdiagnozowane zostaną choroby układu krążenia. Kolejnym istotnym elementem profilaktyki jest radzenie sobie ze stresem. Przewlekły stres bardzo obciąża serce. W sytuacjach stresowych organizm wydziela hormony przyspieszające pracę serca i podnoszące ciśnienie krwi. Osoby, które przewlekle funkcjonują w warunkach stresu, powinny nauczyć się odpoczywać i dystansować od sytuacji, które go wywołują. Jeśli chodzi o profilaktykę chorób układu sercowo-naczyniowego, istotne są także badania profilaktyczne. Bardzo ważnym badaniem, które pozwala ocenić ryzyko rozwoju chorób układu krążenia, jest lipidogram.
Sprawdza on poziom cholesterolu całkowitego, jego frakcji H D L, L D L oraz trójglicerydów. Jeśli wynik jest prawidłowy, osoba w wieku dwudziestu do czterdziestu lat może wykonywać je raz na pięć lat. W grupie wiekowej czterdzieści pięćdziesiąt lat wskazane jest przeprowadzanie go co dwa lata, natomiast po ukończeniu pięćdziesiątego roku życia co roku. Jeśli z wywiadu lekarskiego wynika, że osoba z grupy wiekowej czterdzieści pięćdziesiąt lat ma dziedziczne skłonności do występowania chorób układu krążenia, a także w przypadku nadwagi czy czynnego tytoniowego nałogu, lipidogram należy wykonywać co roku. Podwyższony poziom cholesterolu i jednej z jego frakcji, L D L, oraz zbyt wysoki poziom trójglicerydów sprzyjają rozwojowi miażdżycy. W przypadku podwyższonych wyników niezbędna będzie zmiana stylu życia, a niekiedy także farmakoterapia. Osoby, które ukończyły czterdziesty rok życia, powinny profilaktycznie raz na trzy lata wykonać badanie E K G spoczynkowe, elektrokardiogram. To jedno z podstawowych badań obrazujących stan serca i jego pracę. Po ukończeniu pięćdziesiątego roku życia E K G należy wykonywać już co roku. Osoby, u których nie została zdiagnozowana cukrzyca, powinny profilaktycznie wykonywać badania glukozy na czczo przynajmniej raz w roku.